Cześć, tu Jasiek Dąbrowski i dzisiaj chciałbym wam poopowiadać o moim raju w ogrodzie, o miejscu, które kocham, czyli o pergoli. Wspaniałe miejsce, sześć metrów na cztery metry, więc całkiem spora. Być może jak ja do niej wejdę, to nie będzie y, wydawać się spora, bo ja trochę ostatnio ćwiczę na siłowni, także u mnie się w moim ciele trochę odpergoliło i rzeczywiście wyglądam teraz y, na szerokiego, umięśnionego kafara. Y, To nie jest A I, od razu tłumaczę. Natomiast przechodząc do pergoli, bo już szedłem na inny temat. Jest to wspaniałe miejsce. Nawet teraz być może słyszycie, jak trochę kapie deszczyk, ponieważ no niestety mamy wakacje w Polsce. Co myśleliście, że będzie ładna pogoda? No wakacje są, no to trzeba się przygotować, że jest zimno i jest deszcz. No, jesteśmy w Polsce. Pada deszcz, więc albo do domu, albo do pergoli. Chyba że chcesz tańczyć w deszczu. Mało osób ma taki pozytywny vibe jak ja, więc musiałem sobie stworzyć człowieka, który ma taki. Super jesteś. No, pergolę uwielbiam. Jedyne co w niej nie lubię, to cena, bo była duża, ale potem jak sprawdziliśmy wyceny z różnych firm, no to to się okazuje, że po prostu za jakość trzeba zapłacić. Czy warto? Warto. Uwielbiam to miejsce, bo to miejsce, które naprawdę daje mnóstwo przestrzeni do rozrywki, do zrobienia czegoś, o czym się marzy, czyli żeby zrobić sobie po prostu domową siłownię, strefę spa. My postawiliśmy na rozrywkę i postawiliśmy na bilard. To wygrywa, jak grasz, gramy w bilarda razem.
Tata!
Czy daje ci fory?
Nie.
Czy lubisz grać z tatą w bilarda? No i o to właśnie chodzi. Czasami daję fory, czasami daję fory, aż taki to nie jestem. Misiu, nie wchodź na to, bo zaraz się rozwali. Ja to składałem, ten bilard. Ja się cieszę, że on stoi. Wracając do tematu. Można tu zrobić wszystko. Ja nawet myślałem, by zrobić tu siłownię, ale za daleko było od domu, więc zrobiłem sobie na balkonie. O tym wam opowiem w kolejnym vlogu, jak będziecie ciekawi i zostawicie teraz sporo łapek, zostawicie sporo subów i komentarzy. I postawiliśmy na bilarda. A czemu na bilarda?
Mądry kamień.
Mhm.
Kamienia.
Mhm. Cała matka. <laughs> Żartuję. O co chodzi z tym deszczem? Trochę pada, trochę nie pada, trochę pada, trochę nie pada. Mógłby albo padać, albo nie padać. Najgorzej, gdybym był teraz nad morzem, to bym się mega wkurzał. O, nie pada, idę. Rozstawiam parawanik, a tu zaczyna padać, to zmykam. Wracam do pokoju, o, nie pada, to znowu. I, i tak człowiek by nie wiedział, o co chodzi. Misiek, bo będziesz chora. Ale lekarze kosztują.
A jak pójdę do domu?
<laughs> Jak pójdziemy do domu, trzeba biec. Dawaj, liczę ci czas. No i teraz tatuś w spokoju nagra materiał.
Do domu! Do domu! Ta, ta, tak, do... Szósta minuta, a ja dalej o pergoli nic nie powiedziałem. Nie tu! Nie tu! Tam masz dom! <laughs> Do domu! Chodź te pufy ułóżmy, żeby ładnie było w materiale, żeby ludzie mówili, że mamy ładnie w tej pergoli. I my zrobiliśmy sobie tak ładnie w tej pergoli. Tu zrobiliśmy sobie strefę relaksu, że można sobie posiedzieć z gośćmi. Tu jest strefa do gry, jest bilard. Miałem o tym bilardzie opowiedzieć. Dlaczego bilard? Bardzo lubiliśmy na wakacjach po prostu grać w bilarda. I stwierdziliśmy, że jak kiedyś będziemy mieli dom, nasze wymarzone gniazdko, no to musi być bilard. I to był strzał w dziesiątkę.
Nie dom.
Teraz nie gramy w bilarda, bo często się okazuje tak, że coś się robi i coś się lubi, jak się tego nie ma, a jak to się ma, to już się rzadko z tego korzysta. Natomiast jest to naprawdę spoko rzecz w momencie, kiedy przyjeżdżają do nas goście, bo wtedy sobie tu przychodzimy, gramy razem z gośćmi w bilarda, rozmawiamy, a bilard jest fajną grą, bo to nie jest taka gra, gdzie człowiek musi być non stop skupiony, więc można i pogadać, i pograć, więc naprawdę polecamy. To nie jest reklama tego stołu, ale ten stół jest o tyle fajny, że w każdej chwili możemy go zmienić na zwykły stół. Tam oto ten czarny prostokąt, na którym się cały czas zastanawiacie, co to jest, co architekt miał na myśli projektując to, projektował.
Freskując.
Co ty mówisz?
Freskując.
Pieskując?
Mhm.
Przetłumaczcie. Ten czarny prostokąt to jest takie coś, że to możemy położyć na stole i wtedy mamy stół. Można grać w planszówki, można zjeść obiad, można tańczyć breakdance'a. Nie tańczyłem breakdance'a, ale podejrzewam, że można na czymś takim tańczyć breakdance'a. Chociaż lepiej nie tańczyć breakdance'a, bo ja składałem ten stół, także on niewiele wytrzyma. Tu wam pokażę jeszcze, bo z drugiej strony... Co ja wszedłem w pajęczynę? Co tu pajęczyna jest? Pająk znalazł miejsce, teraz w moich włosach jest. Z drugiej strony mamy stół do ping-ponga. Także możemy go obrócić. Tu są takie dziurki, żeby wsadzić haczyki, zrobić siateczkę i grać w ping-ponga. I my graliśmy w ping-ponga.
Nie.
No, no już nie gramy w ping-ponga, bo jakieś dzieci przyszły, nie będę wskazywać palcem, i nam zabrały i piłeczki do ping-ponga, i siateczkę, i T T.
Nie.
I teraz trzeba je znaleźć gdzieś w ich pokoju. Zgadza się?
Mhm.
No, przynajmniej szczera.
Dzieci były grzeczne.
Były. To co się stało, że już nie są? A czy ty nie chcesz iść do domu?
Mm-mm.
Małe dzieci, mały problem. Duże dzieci, dużo miłości. No i jak ty się wkurzyć na taką istotę? No ja ją kocham. W każdej chwili można to zmienić na stół do ping-ponga, stół do jedzenia, stół...
Nie.
Można! <laughs> Można! Zaufajcie mi, że można.
Nie można.
Można!
Nie można.
Można!
Nie można.
Można. Zrobiliśmy sobie komodę na kocyki, na jakieś gry planszówkowe i tak dalej. Mało tego, jest tu doprowadzony Wi-Fi, więc jest tutaj świetny internet, żeby można było sobie tutaj popracować, pooglądać filmy, posłuchać muzykę, bo jest też głośniczek właśnie w suficie podwieszanym. W cenie tej pergoli mogliśmy zadecydować, czy chcemy otwierany dach, że teraz mógłbym jakimś kliknięciem otworzyć ten dach, ale stwierdziliśmy, że skoro jesteśmy w lesie, skoro nad nami są drzewa i to sosny, które cały czas puszczają te igły walone, które ja potem muszę karcherem zbierać, to stwierdziliśmy, że lepiej mieć cały czas zamknięty, bo w momencie, gdybym teraz kliknął guzik, no to pewnie te wszystkie igły by na nas spadły. Nie ma sensu, bo to też jest kolejny zarzut, który ludzie widziałem, że mieli na TikToku. Pierwsze, bilard w pergoli wśród tylu szyb. One są hartowane, one są bardzo mocne i nawet jak poleci ci bila, chociaż to bilard, bile aż tak nie latają, to nie jest piłka do nogi, że ona lata w tą i w tamtą, ale raz na jakiś czas no może polecieć taka bila. Te szyby są naprawdę wytrzymałe i sporo przetrwały. Zresztą one teraz nie są wymyte, dlatego je dobrze widać, ale jak je wymyliśmy kilka razy i przyjechała do nas rodzina, to było tak, że dzieci wpadały w te szyby, także lepiej zostawić je trochę brudne, żeby dzieci i dorośli, bo ja też wszedłem w tę szybę raz, wiedziały, że jest tu szyba. No i ludzie mówią, że skoro są tu szyba, to tu latem robi się sauna, no bo to ciepło wpada i nie wypada. Wiecie, o co chodzi, robi się duszno. Nieprawda, bo te wszystkie szyby możesz otworzyć i w ten sposób wpada tutaj dużo fajnego powietrza, jest przewiew. Czy ja tylko udaję, ja się nie denerwuję. Ja jestem spokojnym człowiekiem. Nic nie jest w stanie mnie zdenerwować w życiu. No chyba, że nie dajesz teraz suba, no to to mnie denerwuje. Co jest jeszcze fajnego? To, że są te promienniki, które dają dużo ciepła. Jest tutaj jeden i z drugiej strony jest drugi. I czy jest zima, czy na dworze jest minus trzydzieści stopni? W sumie minus trzydzieści to nie wiem, bo nie testowaliśmy, ale nawet jak na dworze były ujemne temperatury, chyba minus dziesięć było i te promienniki działają, to tu jest komfortowo, fajnie ciepło, że na dworze jest śnieg i zimno, a tutaj sobie możesz krótkie spodeneczki, krótka koszuleczka i się fajnie bawić, ponieważ te promienniki zarąbiście ocieplają tutaj przestrzeń. Mamy trochę roślinności sztucznej e, oraz są też kije do bilarda. Patrzcie, jak fajnie w ogóle to jest ukryte wśród tej roślinności, to wygląda, jakby to były gałązki tej rośliny. Prawda? Dziękuję. Uwielbiam to miejsce. O, słuchajcie, ptaszki ćwierkają. Odpalamy sobie fontannę, bo mamy tu fontannę. O. I człowiek sobie tak leży, się relaksuje. Ta kładka, która jest tutaj dookoła fontanny, ma obwód dwadzieścia pięć metrów, więc ja wiem, że muszę przebiec czterdzieści okrążeń, żeby zrobić kilometr.
To, co lubię jeszcze w tym miejscu, szczególnie jeśli jesteście rodzicami, to jest ultra ważne, że mamy takie miejsce, gdzie możemy po prostu przyjść i się trochę wyciszyć i posłuchać, jak ptaszki świerkają, jak fontanna sobie dudni i posłuchać sobie dzisiaj dla odmiany Sylwia Przybysz, bądź tu ze mną. Dajcie znać, co sądzicie o takich luźnych vlogach. Napiszcie coś w komentarzu, bo chciałbym w kolejnym luźnym vlogu o kilku osobach, które obejrzały ten film, wspomnieć i wymienić was z imienia i nazwiska albo z nickname'u chociaż, Borodo. Także dajcie znać, czekam na wasze komentarze, uwielbiam was, jesteście wspaniałymi ludźmi. Nie wiem, jak mam się jeszcze podlizać, żebyście zostawili lajka i gdzieś tam udostępnili na Insta Stories, że oglądaliście ten materiał albo że oglądacie. Ale wy jesteście piękni dzisiaj naprawdę. Oby tak do końca świata. Kocham cię.
Ja ciebie jeszcze bardziej.
Nie ja mocniej.
Ja jeszcze bardziej.
Ja jeszcze bardziej.
Ja ci na czterdzieści. Sto.
Ja cię na nieskończoność.